Cześć moi drodzy, słuchajcie, dostałam przesyłkę, idę właśnie z poczty. Dostałam taką przesyłkę. O. Otwieram, a tutaj w środku jakieś pończochy, bielizna, takie body. I tutaj jest napisany list. Ym, o. Tylko wam pokazuję odwrotnie. Dla najseksowniejszej youtuberki w Polsce, pani Elżuni. No słuchajcie, dziękuję bardzo. Tylko że ja bym chętnie wystąpiła w tym przed kamerą, bo to się prezentuje tak dosyć interesująco tutaj, ale ja nie za bardzo wiem, jak to włożyć, bo o, tu jest jakaś taka część, to się chyba wkłada na szyję i tu jest taki dekolt. Plecy są odsłonięte. Tu są takie dziury i tu są pończochy. O. A tu jest w ogóle dziura w, w środku. O. Także, także słuchajcie, no nie bardzo mam to jak włożyć, przymierzyć, pokazać wam, dlatego że no YouTube mi, YouTube mi zablokuje kanał. No chyba że na coś to włożę, bo tutaj mm, no chyba jest taki światłocień, bo wygląda na to, że ta modelka po prostu ma to tak włożone normalnie. W każdym razie dziękuję bardzo. Będę przymierzać. Może przynajmniej fragmentami Wam pokażę, jak to wygląda. No i jak mi przyślecie ewentualnie jeszcze jakąś bieliznę czy coś śmiesznego, to yy, też obiecuję, że przymierzę. Również dziękuję bardzo z moją córeczką Marysią za książkę yy, taką o dojrzewaniu. Dziękuję też bardzo za atlas fotograficzny, Kamasutra fotograficzna. Dziękuję za kufelek. Tak naprawdę dzisiaj mam lepszy humor. Niepotrzebnie trochę narzekałam ostatnio na tym moim kanale, że hejterzy mi dokuczają, że wszyscy mi dokuczają. A tak naprawdę gdyby nie trolle i hejterzy, to by w ogóle nikt nie oglądał tych moich filmów, bo jestem trochę nudna, mało spontaniczna, także postaram się coś fajnego nagrywać.
Tylko naprawdę nie jestem pewna. O, może na coś czarnego to włożę, bo o, tu się tak wkłada. Takie dziury są. Rajstopki. A to na szyję i są gołe plecy. No i tak jak tutaj widać na, na zdjęciu. Tak, i tu też widać tyłem, jak, jak to wygląda. Także dziękuję bardzo. Jesteście kochani. Fajna <laughs> niespodzianka. Ale będę musiała porobić trochę mięśni brzuszka, poćwiczyć, yy, pobiegać, jeśli mam się w tym zaprezentować, bo no, to jest dosyć wyzywający strój. Jestem tutaj na moim osiedlu, ulica Komandosów w Krakowie i odebrałam to na poczcie uli-, ulica Wierzbowa. Także dziękuję bardzo za informację na Facebooku, że coś takiego było do odebrania, bo prawdę mówiąc zagapiłam się trochę z tym awizo, bo ja normalnie odbieram w Tesco przy ulicy Kapelance wszystkie przesyłki polecone i dziwię się, że to akurat trafiło tutaj, bo to jest poczta, gdzie dawniej odbierałam zawsze wszystkie listy. W każdym razie pozdrawiam Was, dziękuję. Film z telefonu bez montażu na mój kanał z ostatniej chwili takie nowości, ale nagram też właśnie te albumiki i te różne rzeczy, które dostałam. No tak naprawdę to jestem bardzo wdzięczna, bo jednak ktoś o mnie myśli. Oby tylko to nie był podstęp i żebym się nie skompromitowała znowu zdjęciami czy filmem w tym stroju, bo będę miała znowu problemy z jakimiś urzędami. W szkole moje córki się zdenerwują, panie z opieki społecznej, jakieś, jacyś inni obserwatorzy, że się niemoralnie prowadzę. No ale sami widzicie, wszyscy mnie tylko podpuszczają i prowokują, a szkoda byłoby nie przymierzyć, jeżeli to jest gwarancja, że dostanę jakieś nowe fajne ciuchy. Tylko gdzie ja będę w tym chodzić? Na jakieś randki. Dziękuję. Dziękuję bardzo. I love you. Wcale się na was nie gniewam. Jeżeli to jest sporterka, to wybaczam wam, że mi dokuczacie. Jeżeli z innej grupy, to też. <laughs> Pa! Dzień dobry. Nagrywam na odmianę telefonem, bo to takie szybkie robocze nagranie. Chciałam bardzo szybko to zmontować w telefonie i wrzucić na kanał.
Natomiast już się z, y, szykuję, planuję nagrać taki videovlog profesjonalną kamerą w studio o różnych jakichś nowych sprawach, ale zrobię to, jak uporam się w ogóle z filmami z nadmorza. Do końca września chciałabym po prostu zamknąć rozdział nadmorskich wakacji. Mam nagrania z każdego dnia, różne fajne historie, wypowiedzi, komentarze, pokazuję różne ciekawe miejsca, wycieczkę na Hel, Fokarium. Także właściwie te jakieś nowe, wrześniowe filmy to będą tylko tak na chwilę na kanale się pojawiały i będą znikać jako filmy niepubliczne, bo na razie kontynuuję tą serię wakacyjną. Postaram się jak najszybciej ją zamknąć i wrócę do bieżących spraw. Ale dlaczego właśnie nagrywam dzisiaj ten film? Tak, telefonem, bo chcę go szybko zmontować. Otóż jest piętnastego września dwa tysiące dwudziestego rok. Przyszła dzisiaj kolejna przesyłka od naszych fanów, antyfanów można powiedzieć. Przyszła taka bielizna, kabaretki, takie body kaba-, kabaretkowe. O, że tu są nogi i mm, taki staniczek. To jest takie body, całe się zakłada. No i y, pewnie przypuszczam, że moi fani, widzowie oczekują, że ja na pewno może włożę to na siebie. No i dlaczego nie? Tak się zastanawiałam, jak to zrobić. Można po prostu włożyć spódnicę i jakiś biustonosz pod spód. No i tak zrobiłam, mam na sobie właśnie to body. Z tym, że pisałam na moim profilu Facebooka. Jeżeli w ogóle chcecie się dowiedzieć tak na bieżąco, co u mnie słychać, no to zaglądajcie tam na Facebooka, bo ja tam codziennie piszę, co słychać, co robiłam, co jadłam, gdzie byłam, co mi się stało. Takie różne ważne i nieważne sprawy. Natomiast mam profil na Instagramie, TikToku, Twitterze i innych stronach portali społecznościowych, ale raczej nie korzystam. Ja po prostu nie jestem w stanie we wszystkich miejscach pisać tego samego, więc po prostu skupiam się <clears throat> właśnie na tym Facebooku i na YouTube. Natomiast Marysia się jak na razie skupia tylko na TikToku, a na tym YouTube no to tylko przy okazji tych filmów, które ja nagrywam. Także właśnie ta przesyłka dzisiaj przyszła. No ja sobie włożyłam taki staniczek. O, tu jest właśnie to spódniczka. Taki, taki topik. I tu są te kabaretkowe pończoszki. O, włożyłam sobie takie Tu mamy zestaw tego. Natomiast no, trudno by mi było to włożyć w taki sposób. Nawet tutaj modelka na y, opakowaniu to ma biustonosz i jakieś tam majteczki, stringi pod spodem. Natomiast y, no mi raczej nie wypada. W ogóle rozmawiałam właśnie z córką na temat tych przesyłek i ona kategorycznie mi zabroniła występować w jakiejś bieliźnie na kanale YouTube, dlatego że niektóre osoby z jej szkoły, rodzice, czy tam jacyś nasi znajomi oglądają te filmy, ich dzieci. No i ona nie chce, prawda, żebym mm, robiła jakieś niestosowne rzeczy. Właściwie w ogóle jak przyszły te, ta bielizna i jeszcze wcześniejsza, za którą za chwilę pokażę, no to zaczęła płakać, że absolutnie nie mogę w tym występować. Z tym, że dzisiaj ona sobie tam teraz je kolację w drugim pokoju, pozwoliła mi, zaakceptowała ten strój i powiedziała, że fajnie to wygląda. <laughs> No a w jakiejś bardziej odważnej, bardziej odważnej odsłonie, no to nie mogę. W ogóle co ciekawe, jak się jest rodzicem, no to słuchajcie, nie można się niemoralnie prowadzić, nie można pić alkoholu na tych filmach YouTube, nie można występować w bieliźnie, nie można mówić niestosownych rzeczy, nie można być jakimś właśnie amoralnym, wyzwolonym, nowo, jakimś przesadnie nowoczesnym, bo to wszystko nie współgra z tym wizerunkiem rodzica. W związku z tym mam trochę trudną sytuację, żeby rywalizować z innymi youtuberami i przyciągać widownię, skoro tak wiele rzeczy nie mogę robić. No ale zawsze to można jakoś yy, rozwiązać. Czyli to jest ta przesyłka. O. Ona przyszła w takim właśnie opakowaniu. To są w ogóle chyba takie rzeczy z Chin, bo kilka dni temu nagrywałam, że przyszła właśnie, też przyszło, zaraz co tu mi się odbija, chyba lampa z sufitu? Nie, ekran. Komórka mi się w opakowaniu odbija, no nie szkodzi. O, to może z odległości pokażę. Też takie body, też myślę, że to można włożyć yy, po prostu spódniczkę na to nałożyć, a ta reszta to już może być trochę przeźroczysta, to, to się też nic nie stanie. Tu jest właśnie to drugie body. Ja w ogóle jestem osobą na luzie, słuchajcie, ze mną można konie kraść, także następnym razem o, też sobie to przymierzę.
Prezentowałam to. Tu się wkłada przez szyję na biust i nóżki, pończoszki. No to wszystko jest takie porozcinane, bo to jest generalnie po prostu taka bielizna, można powiedzieć, do sypialni, na jakieś randki. Ja oczywiście córce tego nie pokazuję ani nie tłumaczę, ale ona się domyśla, bo Marysia idzie już do czwartej klasy. Ma taki przedmiot przygotowanie do życia w rodzinie, który prowadzi jej była wychowawczyni. Także może dobrze, bo ma z dziećmi dobry kontakt. Ma biologię, biologię albo przyroda to się nazywa, nie, nie, nie pamiętam dokładnie. I tam jest budowa ciała człowieka, różne jakieś budowa narządów rozrodczych, męskich, żeńskich i jakieś różne informacje. Więc już tak powoli dzieci są przygotowywane do takich tematów związanych z rodziną, z prokreacją, z seksem, powiedzmy, mówiąc wprost. Ale jeżeli, jeśli chodzi o seks, no to chyba w starszych klasach. Przekonamy się, nie wiem, prawdę mówiąc, jak to będzie wyglądało, bo mam dopiero tylko jedno dziecko. Natomiast jak ja chodziłam do szkoły podstawowej, no ale to było czterdzieści lat temu ponad, to my dopiero mieliśmy takie przedmioty w siódmej, w ósmej klasie. Jeszcze jeżeli chodzi o te prezenty od, od widzów, dostałam też taki album fotograficzna Kama Sutra. O. Boję się, słuchajcie, to otwierać tu przed kamerą, bo będzie jakaś nagość i YouTube mi po prostu zablokuje film. Zaraz zobaczymy. No, bardzo ładnie wydane to jest, muszę powiedzieć. Dlatego, że takie zdjęcia artystyczne, nie jakaś pornografia. To dla fotografa yy, no, świetna książka po prostu. Także dziękuję ogromnie. I ja w ogóle stwierdziłam, że trochę się jogą zainteresuję, bo ja umiem takie różne figury robić, kwiat lotosu. O, jakieś takie są różne zdjęcia. Troszkę tu zasłonię ręką, żeby nie były niecenzuralne. No bardzo ładnie to jest wydane. Także dziękuję. W ogóle te przesyłki, które dostaję, są ładnie zawsze opakowane. W takich różnych ładnych bąbelkowych kopertach, żeby to się nie uszkodziło. Koperty są ładnie podpisane, tylko wy to widzicie odwrotnie. Liścik do pani Eli, liścik do Marysi. Też są listy pisane ręcznie.
Też dostałam taką kartę podarunkową na zakup różnych fajnych rzeczy. Ostatnio jakiś czas temu Marysia dostała książkę, też tu widzicie odwrotnie tytuł Ciało śmiało, przewodnik po dojrzewaniu. Ja się muszę z tym zapoznać, czy to jest rzeczywiście już odpowiednie dla niej. Ale takie fajne wydawnictwo, materiały, więc dziecko sobie to może powoli zacząć przeglądać, czytać. Jeszcze się tutaj rozglądam. Aha, czyli ta bielizna, książki, bransoletkę Marysia dostała z napisem Marysia. No i oczywiście w ogóle wszystko się zaczęło od yy, w czerwcu, kiedy miałam urodziny. Zaraz sobie tutaj wezmę. Dostałam kufelek na pięćdziesiąte urodziny dla Eli Gawin od hejterów i trolli z grupy Porterek. O, ten napis jest tak tutaj wygrawerowany. No i ja sobie czasami tutaj piję różne napoje z tego kufelka. Muszę uświadomić, powiedzieć mojej mamie, że to jest taki cenny kufelek, bo ona czasami potrafi przyjść i mi wyrzucać różne kufle po piwie, bo uważa, że mi nie są potrzebne. Więc muszę po prostu jej wytłumaczyć, że to jest coś ważnego, takie pamiątkowe. I ogólnie, no to tak to właśnie wszystko wygląda. To tak chciałam na szybko nagrać. Oprócz tego teraz w, przez te dwa ostatnie dni byłam na ulicy Królewskiej, w dzielnicy Krowodrza. Robiłam różne załatwienia i na ulicy Zamojskiego i Krzemionki. Tam sobie takie ponagrywałam widoki, jak wygląda Kraków. I też byłam na Zakrzówku trochę pływać, bo okazuje się, że tam można się dostać, nie jest to już wynajmowane przez nurków, można pływać. Pójdziemy jutro z Marysią. Także też tutaj wrzucam takie, takie migawki, bo to takie po prostu najostatnie dni, co tam porabiam. Z tym, że ten film zniknie z kanału, bo chcę właśnie te wakacyjne tematy jeszcze zrealizować. Natomiast o tych prezentach jeszcze nagram parę razy różne nagrania. W każdym razie mm, mnie się da do wszystkiego namówić, także jeżeli chcecie mi przysyłać jakieś różne stroje, tak samo Marysi, to my się możemy w to przebierać, nie ma problemu. Czy jakieś tam inne, spełniać wasze jakieś życzenia czy prośby. Dlatego, że no fajnie jest dostawać prezenty, więc ogólnie to nie, żebym prosiła, bo ja sobie to przecież mogę też zawsze jakieś rzeczy kupić, ale no to jest miłe, jeżeli chcecie przysyłać, żebym korzystała z tego, przymierzała, no to nie ma sprawy. No z tym, że wybaczcie, ale no bielizny takiej przeźroczystej to nie mogę po prostu tak prezentować Dosłownie, ale może przy jakimś ściemnionym świetle to jeszcze porozmawiam z moim fotografem, z którym współpracuję, spróbujemy coś w studio zrobić. Też pisałam na Facebooku, że w ogóle, żeby prezentować tą bieliznę, no to trochę muszę tutaj pod-, zadbać o figurę, poćwiczyć, bo cały czas jestem troszkę niezadowolona, jeśli chodzi o tą sylwetkę, ale mm, pracuję nad tym. Po prostu, żeby ja akurat jestem taką osobą, że żeby mieć taką nieskazitelną figurę, to musiałabym bardzo rygorystycznie przestrzegać diety i dużo ruchu, a po prostu mi się nie chce. Nie chce mi się głodzić i nie chce mi się ruszać <laughs> czasami w niektórych sytuacjach, ale bardzo lubię jeździć na rowerze, pływać, spacerować, biegać. Natomiast siłowni tak nie za bardzo lubię, ale myślę, że tam jest trochę fajnych ćwiczeń na siłowni i warto mieć taką jakąś zaprzyjaźnioną siłownię i chodzić ze dwa razy w tygodniu po godzinę, dwie. No bo mój były mąż praktycznie, on przez dziesięć lat chodził codziennie na siłownię. Teraz może tam trochę to zmniejszył. Dobrze, no to nie rozgaduję się, bo tutaj już widzę, że trzynaście minut chyba mam nagrane tej wypowiedzi. Światło nie, trochę jest takie blade, nie najlepsze. Może jeszcze pokażę tą bieliznę, jak ona się tutaj prezentuje. O. Włożyłam sobie buty na obcasie. Kiedyś na filmiku na YouTubie wersalkę. Jak streamowałam kiedyś z Kamilem Krakowskim z grupy Atomowa Alternatywa, to właśnie też tutaj korzystałam z tej wersalki. Wdrapywałam się na nią, żeby pokazać sylwetkę. Ogólnie mm, przydałby mi się kamerzysta, właśnie ktoś, kto by mnie filmował, fotograf nowy. Oczywiście ja znam różne osoby i różni fajni ludzie do współpracy i w ogóle dziękuję Wam za Wasze rady. Przepraszam, że ich nie realizuję wszystkich. Po prostu no, mam ograniczenia finansowe, sprzętowe, kondycyjne, ale obiecuję, że się zmobilizuję, będę robić jakieś fajne filmy, materiały, nagrania, także yy, dziękuję za wszystko. Natomiast te osoby, które mnie nie lubią, wyśmiewają, krytykują, hejtują, yy, kpią sobie ze mnie, to po prostu myślę, że też w jakimś sensie macie rację, bo no nikt nie jest idealny, prawda? Każdemu można wytknąć jakieś wady. Na przykład jak ja patrzę na system pracy nauczycieli Marysi, to też na przykład różne widzę rzeczy, których oni nie widzą, że powinno być inaczej. Czy na przykład w szkole, czy na przykład taka pat- patologia urzędów.
Czy w ogóle ludzkie zachowanie. No nie zawsze chcemy na przykład coś zrobić, a nie widzimy tego w szerszej perspektywie. I właśnie dlatego te migawki też takie z Krakowa kręciłam, bo zauważyłam po powrocie z wakacji, że bardzo dużo pasów jezdni w Krakowie zostało zabranych kierowcom na rzecz rowerzystów. Ale ogólnie rowery nie potrzebują takich szerokich alejek, ani ludzie nie potrzebują takich bardzo szerokich chodników. Natomiast odbieranie jezdni tam, gdzie ogólnie ich brakuje, te ulice nie są przepustowe, na mostach, na, na alejach yy, Ditlowskich czy yy, Trzech Wieszczy, no to to jest bez sensu, bo to tylko potęguje jeszcze bardziej korki, więc właśnie dlatego tak sobie sfilmowałam ostatnio te okolice ulicy Zamojskiego i Królewską, bo przemieszczam się po Krakowie, jak gdzieś będę, to będę filmować i dlatego tak przy okazji po prostu to prezentuję. Natomiast kończę na razie to nagranie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dziękujemy za prezenty i mm, będę w kontakcie. W ogóle po prostu ja się bardzo cieszę, że jestem tą youtuberką i blogerką i to w ogóle nadaje sens mojego, mojemu życiu, bo gdyby nie to, to bym była strasznie samotna i taka niezrealizowana. A dzięki temu robię sobie różne fajne rzeczy. To są te rajstopy, które mi przysłaliście. I, i po prostu mogę pokazać, jaka jestem. To jest dla mnie jakaś rozrywka. Natomiast właśnie jeśli chodzi w ogóle o tą bieliznę, to ja wiem, że to zostało przysłane po to, żeby mnie w pewnym sensie ośmieszyć, żebym się rozebrała przed tą kamerą, wrzuciła na kanał, żeby mi zablokowano kanał, żeby na, można było napisać do szkoły, córki, do opieki społecznej, do sądu rodzinnego, do różnych instytucji. No ale jak widać, nie, jakby nie dałam się w to z jednej strony wciągnąć, a z drugiej strony właśnie chciałam powiedzieć, że takie przebieranie, malowanie, ustawianie do kamery to jest, ja jestem w swoim żywiole, ja to uwielbiam, bo ja w takich sesjach jako fotomodelka, gdy pracowałam ponad trzydzieści lat jako fotomodelka, to ja w takich sesjach po prostu uczestniczyłam setki razy. Także ja uwielbiam właśnie takie różne jakieś y, przymierzać stroje, prezentować, więc jak chcecie coś tam mi przysłać, to ja wcale nie mam żadnych kompleksów w związku z moim wiekiem. O, to jest właśnie taka, taka kabaretka, tylko ja to nałożyłam na taki staniczek.
Nie mam kompleksów związanych z moim wiekiem, bo niektórym się wydaje, że jak ktoś ma pięćdziesiąt lat, tak jak ja, skończyłam niedawno pięćdziesiąt lat, że to jest jakiś wiek podeszły. Natomiast nie, bo na emery-, wiek emerytalny to jest praktycznie we wszystkich krajach zachodnich dopiero dla kobiety sześćdziesiąt pięć lat, więc jeszcze mam piętnaście lat, mogę się bez wyrzutów sumienia przebierać. Natomiast ja udowodnię Wam, że po sześćdziesiątce też będę ładnie wyglądać. Ja w ogóle promuję taki naturalny sposób wyglądu. Żadne jakieś interwencje chirurga plastycznego. Ja wcale nie przesadzam z kosmetykami, z jakimiś fryzurami, z zabiegami kosmetycznymi. Nie robię sobie jakichś długich paznokci. A jak widać, wcale nie, nie wyglądam źle. No oczywiście zawsze można wyglądać lepiej, ale jako fotograf wiem, jak przychodzą do mnie różne klientki, że one po prostu, no widać, jak na przykład im się zmieniła twarz na skutek różnych zabiegów chirurgicznych. Także absolutnie tego nie róbcie. Dobra, to ja kończę, bo się rozgadałam, a tu już widzę dosyć długie jest nagranie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i poskładam sobie te rzeczy i następnym razem znowu Wam coś fajnego nagram. Także do, do usłyszenia, pa pa.